Hello people in the internet! Tak, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber, <laughs> doctorSR. I witam wszystkich nowych i starych na moim kanale. I w dzisiejszym odcinku sobie odbierzemy nową furę w Forzie Horizon 5, którą można zdobyć w playliście festiwalowej za 20 punkcików. Także kurde, przechodzimy do menu i odbieramy, bo jeszcze jej nie odebrałem. Więc widzicie, oczywiście mam buga na miniaturki, nie widzę auta, ale odbieramy sobie XM Lynk & Co 03+. Wchodzimy sobie w fury. A jeszcze tutaj zatwierdzę kolekcję samochodów, że doszło mi nowe auto do kolekcji. O, i skarbik proszę bardzo, 2000 PD. Więc do pełnej kolekcji brakuje mi jeszcze 4 auta. Muszę się skupić w końcu na tym, żeby to ogarnąć. Już tyle gram, a jeszcze mamy tutaj Lynk & Co. I nie widzę miniatury, ale to się oczywiście zmieni. Jak już wiecie, wystarczy tylko zmienić malowania na aucie i miniatura się pojawia. Zobaczmy tą furę. To jest dokładnie auto połączenia dwóch, kurczę, można powiedzieć, marek i kraj, chińsko-szwedzka, taka można powiedzieć hybryda. To jest tak naprawdę sportowy sedan, sportowe tak jakby auto, coś na zasadzie jak jest, nie wiem, Porsche Panamera i tak dalej. To ma tam różne korzenie, jak tam sobie czytałem. Jakieś i z Polestarem, i Volvo i tak dalej, więc możecie sobie poczytać na Wikipedii. Zobaczmy, jak to wygląda. Lynk & Co, kurde, na kierownicy. Tablecik tutaj dosyć spory, zobaczcie, z chińskimi znaczkami. Ale wnętrze fajne. Kierownica z żółtym przeszyciem, tutaj boczki też. Później sobie wejdziemy w Forza Vista, więc dokładnie sobie obejrzymy tą furę. Pyk i dwójeczka. Niby auto na Wikipedii, jak czytałem różne tam bajery, no to kurde auto z potencjałem. Tam miało chyba startować w zawodach GT Touring czy coś takiego. No mogę mylić, bo tak dawno temu to czytałem. Jak było zapowiedziane to auto, że wejdzie do playlisty. Więc no mogę już tak nie pamiętać. Ale podejrzewam, że tutaj no, nie będzie złe. No zobaczymy w grze, co tutaj proponują do niego.
Dobra, przejdźmy, kurczę, do naszych standardowych testów, czyli testujemy furę standardowo na autostradzie. Zobaczymy sobie VMAX fabrycznej fury i porównamy. Dobra. Jeszcze sobie posłuchajmy. Taki, kurczę, dźwięk jest chyba zapożyczony z Golfa tej siódemki R-ki, tak mi się coś wydaje. Dobra, procedura startu. Pół, poszedł. Do 7000 odcinka. Czwóreczka do 170. Piątka. Piątka, 218, szósteczka. Pyk, idziemy pod górę teraz. Ja muszę chyba zacząć nagrywać w trybie live, wtedy będę miał mniej trafików, ale blokować konwój, żeby mi ludzie nie wchodzili. Wtedy będę chyba sobie na spokoje nagrywał filmy, bo też kurczę, no za dużo tych trafików, żeby do obijania tutaj byśmy sobie testowali. Dobra, lecimy. Szóstkę powoli dokręca, 250. Braknie mi autostrady, żeby go napędzić. Fu. Ale mam, kurde, brzydką animację w lusterku. Muszę to chyba gdzieś zmienić, kurczę. Ja kiedyś tak nie miałem. Coś się skopało po jakiejś aktualizacji. <laughs> Ło! Dobra, lecimy z górki. Napędzaj się. Jeszcze raz. Szósty bieg. 253. 4. A dawaj, kurde!
In 400 meters, turn sharp left.
254, no nie wskoczy piątka? Ja pierdykam. A ma siódemkę? Bo już tutaj w H-Shifterze... Ma siódemkę.
Ale to dziwne, że on jej nie dociągnął na szóstce. A ósemkę też ma? I ja pierdzielę, ośmiobiegowe auto. O kurde. Dobra, myślałem, że on sapnął, kurde, turbinami. Tak mi się wydawało, że słyszałem dźwięk. Zjeżdżamy na chatę. Ale dobrze się nim prowadzi, kurde. Ciekawe, jak będzie po modyfikacjach. Ej, wy też tak lubicie sobie jeździć w Forzie? Tak po prostu bez celu. Sobie jedziecie, kurczę, tymi ulicami Meksyku i sprawia wam to przyjemność, kurde. To jest super sprawa, nie? Fajnie mieć naprawdę takie, kurczę, super, hiper autka i też czerpać przyjemność w prawdziwym życiu. No, ale nie każdy jest przy kasie i może sobie na to pozwolić. Ale fajnie sobie tak można powiedzieć. Fajnie, że dzięki grom możemy trochę uciec w inny świat. Strzela skubany. No, mówię wam, kurde, to jest taki chyba dźwięk zapożyczony z Golfa. I podejrzewam, że jak go zmodyfikujemy, to będzie w ogóle już strzelał jak z karabinu. No i w ogóle wszystkich nowych na kanale zapraszam, kurczę, do subskrybowania i starych, kurczę, oglądających mój kanał, a nie subskrybujących też. Bo kurczę, ponad 60 osób, 60 osób, 60% osób oglądających moje filmy nie subskrybuje, kurde. Dobra, wejdźmy sobie w Forza Vistę i zobaczmy, o kurde, co on nam tutaj oferuje, jak to, kurczę, wygląda. Pyk. Patrzcie, performance, co? Już bardziej przybliżyć chyba. Bardzo coś tam, nie wiem. Rozpóreczka fabrycznie, stabilizer. Jakie ma nazwy tutaj? No nic za dużo nie widzimy, jest pokrywa silnika, pewnie jakaś dwulitrówka. Nawet kurczę, nie wiem, zaraz sprawdzimy. Jak ja czytałem, że nie wiem. <laughs> Z przodu te lampy to wszystko tak, no, nie każdemu się spodoba. Bagażniczek jak to sedan. Fajne te fotele ma z przeszyciami. Oczywiście to są takie no kubełki, ale widać, że no nie ma tragedii. Oczywiście taki tani kubełek, nie, to nie jest to samo co kurczę w RS7.
Ale naprawdę, bo widać, że takie taborety, a nie. Zobaczmy sobie tutaj, pyk. Lynk & Co. A i tutaj mamy fabrycznie automat, elektryczny, ręczny, czarna podsufitka i te ala takie karbony. To teraz taka moda jest na te inne karbony, nie? One prasowane, nie taka typowa struktura karbonu, tylko no nie wiadomo, czy to jest karbon w tym aucie, czy tylko taka imitacja. Tego nie wiemy. No i dobra, to by było na tyle z fabrycznego auta. I zaraz sobie zobaczymy ulepszenia, ale pierw zmienimy sobie lakierek może, co? Lakiery samochodu, zobaczmy, co oferuje nam producent za lakiery i właśnie chyba pójdziemy w ten oryginalny kolor, taki niebiesko-błękitny. Bo zobaczcie, jak ten tył siedzi w tym lakierze. Bardzo fajnie to wygląda. Myślę, że sobie zostaniemy przy tym. O, czarnulka. Ale i giną te lampy. Trochę nawet lepiej wygląda. Nie, nie będziemy kombinować chyba. Jak wygląda w czerwieni? Słabiutko. Zostajemy przy oryginalnym niebieskim. Pyk. Zapisz dla bieżącego. Jeszcze sobie zobaczymy w punktach biegłości, co oferuje ta fura, czy jakieś wheelspiny itp. Ale długo zapisuję, masakra. Szybciej, bo ja kurde nie tnę filmów. Nie będą moi widzowie czekać. Dobra, mamy biegłości. Niestety nie ma już wheelspinów w punktach biegłości już praktycznie w żadnym aucie, nie? Wykupmy sobie tutaj te podstawowe dwa rzędy. Forza Pointy i XP. Kasiorki tutaj nie ma. No i wchodzimy w modyfikację fury. Zobaczmy sobie pierw wyglądowo, co oni tutaj oferują. A, w ogóle nie sprawdziłem. A, nie ma tutaj żadnej karoserii. Także tutaj nie możemy nic zmienić, ale jeszcze tu możemy sprawdzić. I mamy bodykit. Kurde balans. Ty, nawet nie mam ikonki bodykitu, ale jaja. Wow! Ale go kurde wyszerzyli. Mocno się zmienia. Zderzak przedni się robi agresywniejszy, wloty takie kurcze na bok do nadkoli. Ej, superancko. Pojawiają się wloty na masce też. Wcięcia. Mocniej kurde tak. Dach nam znika i nie mamy... O, i robi się całkowicie gładki dach. Bez szyberdachu. Nadkola. Progi się mocno zmieniają i błotniki z wylotami powietrza. I zobaczmy sobie teraz tył.
No, zderzaczek dużo się zmienia i wydechy przechodzą, kurczę, w zderzak. Wychodzą ze zderzaka, a nie pod zderzakiem. Mocny, kurczę, dyfuzor sportowo, kurde, taki zrobiony. No naprawdę, ej, dobry ten body kit jest, fajnie zrobiony. Mocno wyszerza to auto, fajnie, fajnie wygląda. A ta antena też była? Była. Antena zostaje jak jest. No to gitara, bierzemy body kit. Napędy. Fabrycznie ma napęd na 4 koła. Możemy zrobić na tył do driftu. Ej, fabryczny napęd na 4 koła w tej grze jest lepszym napędem, właśnie lepiej tak jakby auto się zachowuje, niż auto przerabiane na napęd na 4 koła. Pamiętajcie o tym. No i dobra, i możemy zobaczyć sobie teraz, jaki tu jest silnik. Dobrze wymyślałem, dwulitrowy, 251 koni i 350 N. I masa auta tona 645. I możemy wsadzić 1.6 Turbo Rally i 7,2 litra V8. Kurde, od razu 850 koni, masakra. Ale wielki motor tu możemy wsadzić. Ale no my zostajemy przy fabryce. Więc nas nie interesują. A, i tu możemy tylko spoilerek. Kurde, gdzie są ikonki? Ja pierdykam. Ale ta wersja PC-towa jest masakra. Ale w ogóle jaki spoiler dowalili. Jak tu byśmy, kurde, z Need for Speed Undergrounda wyjechali, albo z Szybkich i Wściekłych, kurde. I zobaczcie to, to jest chyba pierwsze auto, które ma spoiler nieforzowy z możliwością regulacji. Bo tak to jest zawsze brak regulacji, a ten ma z regulacją jest. I tu mamy forzowy spoiler. Pod kolor masz, tutaj są te boczne łopatki. I możemy zrobić gładki tył. To też fajna opcja na gładki tył. No ale bierzemy spoiler z regulacją. Tracimy na prędkości. Zobaczcie, mocno. Szybkość jest 5.1, a była 5.6. A 5.8 bez niczego. No niestety siła docisku, kurczę, powoduje to, że auto niestety jedzie wolniej. Dobra, modyfikujemy silnik. Pyk, na maksa. Wszystko robimy. Zapłon. Zawory. Wałki rozrządu. Wydech. Fabryka. Tu mamy sportowy wydech.
Już się w nim gotuje. I wyścigowy. No dobra, robimy tak czy siak. Bo jak zawsze wszystko na maksa. Pojemność zwiększamy. Tłoki, turbinka, pyk na maksa. Koło zamachowe najlżejsze, minus 4 kg. Bajery, szmery, rowery, Intercooler, plus 11 koni. Nic więcej już tutaj nie możemy zmodyfikować. Modyfikujemy heble. Heble fabryczne, jak widać, malutka tarcza, malutki zacisk. Ale i jaja, nie zwiększa się w ogóle średnica, kurde, tego. No dobra. Ale dziwnie zrobili. Nie zwiększa się średnica. Zawsze jest, kurczę, że się chyba zwiększa, nie? O ile dobrze pamiętam. Proszę bardzo, jaka gleba wjeżdża. Jeszcze z tym bodykitem to on ładnie siada. A na driftowym? O kurde, to już w ogóle szorujemy. Dobra, superancko. Oczywiście stabilizatory sportowe na maksa, utwardzone, wyścigowe. Odelżamy, nie no, klatki nie wrzucamy, my sobie robimy zawsze rozpórki, ale żeby go klatką nie dociążać aż tak, nie? Dobra. No i odelżamy go na maksa, minus 300 kilo. Pięknie. Co nam tu zostało? Zostały nam koła. Fabrycznie 2, 4, 5, 3, 5, 19. Pięknie. I wjeżdża 2, 9, 5, 30, 19. Naprzód taki walec. Ja pierdzielę. Niesamowite, kurde. Ma średnicę tutaj to auto. Ale to z racji tego chyba bodykitu. 295, 30, 19. Pyk. Jak tutaj z calami. Do 20 cali możemy zwiększyć. Hops. Oponki oczywiście wyścigowe. I wrzucamy koło. Felgę. Zmieniamy felgę na lżejszą oczywiście, jak najmaksa się da. Minus 15 kg możemy uzyskać chyba. Więc sobie dobierzemy coś fajnego. O, nawet to koło już fajnie wygląda. Poczekajcie, z tej strony mamy cień, tu będziemy mieli widniej. O. Minus 15. Może zrobimy coś takiego nietypowego, racingowego. Dobra, szukamy minus 15. Pyk. Chromy tutaj za bardzo nie pasują. Coś w takim klimacie wyścigowym, żeby było.
To koło by było niezłe, nawet tylko je pomalować w inny kolor. I by nam pasowało. Tu było minus 15. Tu jest minus 15, ale mi się nie podoba. To nie pasuje. Minus 8, minus... O nie, to było na plus 15. O, to koło by naprawdę fajnie usiadło. OS Ultra Leger, bardzo fajne koło. Aż dziwne, że jest tylko minus 8 kg, bo Ultra Legery, kurde, słyną z tego, że są lekkim kołem. Rodki. O kurde. Oczywiście nie do tego auta. Ja to mam zawsze problem z tymi felgami. No nigdy się nie mogę zdecydować na coś fajnego. Tu mamy Team Dynamics i podejrzewam, że to wezmę. Taki OZ-ek też podobny w sumie. Żeby nie pakować do każdego auta ciemnej felgi, nie? Albo z jakimś kurde mocnym rantem. No i tu by mi już to wsadził. <laughs> Ale dobra, zostawiamy tamtą chyba Team Dynamics. To też fajne jest, kurde. Ale na zdjęciu nie będzie widać, zgubi się. Ło, tu też fajne. Dobra, nie zamulamy. Ostatni rząd. Dobra, lecimy po Team Dynamics. A niech to. Minus 15 na kole. Oponki mamy. I teraz jeszcze ostatnia modyfikacja, czyli to na końcu, skrzynia na końcu. Dostosowuję. I znowu wszedłem w skrzynię. Jak już mam wszystko porobione, wtedy mam odniesienie na tych wartościach, która skrzynia lepsza. Widzicie, ja sobie później sobie tutaj zmieniam i widzimy prędkość maksymalną i do 97, i do 161 i wtedy mamy po całym naszym tuningu odniesienie, ile dana skrzynia nam daje, tak? Pyk. 3, 2, 6,5. Fabryka też tyle samo daje chyba. Ej, naprawdę. Tu nam na skrzyni się prawie nic nie zmienia. Ta daje trochę więcej na... Tu urywamy. Tutaj urywamy do setki. Żadna skrzynia nam nie zwiększa VMAXa. Ale urywamy tutaj na tej skrzyni do setki, więc wrzucamy sobie tą. A VMAXa oczywiście skrzynią sobie biegami możemy wyciągnąć. No i dobra, zainstaluj konfigurację. Nie spojrzałem, zapomniałem, kurde, sorry, przepraszam. Ja pierdykam, zapomniałem przeanalizować nasze tutaj zmiany. Ach. Dobra, wyjeżdżamy. Jestem ciekaw, jak to brzmi.
I jak to wygląda? Kurde, dobrze to wygląda. I zawrotka, i oczywiście... No co niesamowite, nie widział mnie? Rudy grzybek. <laughs> Ja pierdzielę. Wejdziemy sobie do środka, posłuchamy. Nawet nie wiem, w jakiej my jesteśmy kategorii teraz. S1 899. Czyli idealnie się mieści auto z pełnym tuningiem w S1 900. Ej, zarąbiście, kurde. Brakuje jednego punktu do pełnego S1 900, więc naprawdę to będzie dobry killer w tej pewnie klasie. Dobrze go wyregulować, ale pięknie brzmi. Takie zacięcie naprawdę sportowe, się kręci wysoko. Aż muszę tu sobie przesunąć telefon, żeby widzieć. Mamy tutaj czerwone pole dopiero od 7,5 tysiąca, niby wyskalowane do 8 tysięcy. Odcina jest 7, 700, 800 widzę. A, z napędem na 4. Na slikach. Ach, kurde. Dobra, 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 dobra. Już nie będę próbował driftować na slikach z napędem na 4. Ej, ale fajne auto. I w ogóle, wiecie, ja mam mega problemy, kurde, z prowadzeniem aut w Forzie na kierownicy, ale bardzo dobrze mi się tym autem jedzie. I pyk, i omijanka, i hops, hops, stabilnie trzyma się drogi. Naprawdę też wielkie, szerokie pewnie... O kurde, już mi tutaj przełącza, kurde, już mi wariuje. Dobra, już tutaj mam problem, zżere mi się kierownica z padem, ale niestety już muszę go odłączyć. I okej. I pozbywamy się pada, robimy procedurę startu i testujemy furę. O, nie chcę wskoczyć na taką procedurę jak wcześniej. O, teraz załapał, jak dotknąłem hamulca. 5, 4, 3, 2, 1. Kurde, nie zdążyłem zmienić biegu.
Idzie. Zarąbiście. Ja lubię takie fajne auta. Takie auta właśnie są fajne. Nie jakieś turbo, burbo, kurde, z kosmosu, jakieś odrzutowce, kurde. Naprawdę fajne. I dobra, muszę zmienić bieg. 288. Muszę zmienić już bieg łopatką. Niestety, bo H-shifter się kończy na szóstym biegu. Siódemka, 300. Będziemy zaraz z górki cisnąć. Ciśnij, dawaj maleńki.
You have arrived at your destination.
310. Nie, no to jest z tą prędkością w S1 nie powalczymy, jeżeli będzie wyścig bazował na prędkości maksymalnej. Ale ciasne, kręte tory jakieś w mieście, auto będzie petarda. Bo naprawdę bardzo dobrze się steruje. 310, kurczę, nie przeciągnęliśmy go. Nawet nie ma co biegu wyciągać, bo brakuje mocy, żeby on poleciał chyba dalej. 313, 15, ale to już mocno z górki, 20. A nie mam już ósemki. Siedmiobiegową skrzynię wrzuciłem, nawet nie widziałem. No dobra, 320. A wtedy mieliśmy 255, już niech będzie. Zaokrąglając. Więc mamy skok o 70, o 65 km na prędkości maksymalnej, ale naprawdę bardzo fajne auto, bardzo dobrze mi się nim jeździ. Serio, no reaguje na kierownicę. Pyk. O kurde, co oni zrobili? Ale widzieliście, szybka akcja, jest akcja, jest reakcja. <laughs> I cyk, piąteczka. Ale nie jednak nie strzela jak Golf, bo Golf to naprawdę nawalał jak Kałasznikow, kurde. Ale idzie po zakręcie, zobaczcie, ja mam gaz w podłodze wklepany. Zarąbiście. Ale mi się przyjemnie jeździ tym autem. Ej, naprawdę super fura.
No, zacznij strzelać. No, nie, nie strzela tak jak Golfik, kurczę. Chociaż można tam troszeczkę z niego wykrzesać. Ale to nie jest to. No ale dobra, superancka fura. Także jak wam się podobał filmik, zostawcie łapkę. Jak wam się nie podobał też. I co, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do oglądania moich filmów, do grania wspólnie. Zapraszam na Discorda, do którego jest link pod każdym filmem i pod każdym live'em. Ktoś mi tu strzela fajerwerkami, kurde, co za wariat. Nie wiem, czy wy to słyszycie. Strzałeczka, do następnego, cześć!